Radio Wrocław. Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Dariusz Wieczorkowski. Dzień dobry, a w studiu Radia Wrocław wiceprezydent Wrocławia, pan Adam Zawada.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezydencie, na jednej z sesji podczas głosowania Nowoczesna zagłosowała wspólnie z opozycyjnym Prawem i Sprawiedliwością, no niezgodnie z oczekiwaniami ratusza. Dlaczego?
Jak dobrze pamiętam, to był jeden z propozycji zmiany do zagospodarowania przestrzeni w, na jednym z osiedli. I tam przez lata trwały konsultacje, w których uczestniczyła jedna z radnych Nowoczesnej. No i faktycznie przekonała klub do tego, aby zagłosować inaczej.
Pan prezydent o tym wiedział?
No myślę, że tutaj jednak doszło do pewnych problemów komunikacyjnych i, i wyciągnęliśmy już z tego lekcję.
Czyli nie będzie więcej dochodzić do takich sytuacji?
No oczywiste jest to, żeby współpracować, czy tymi informacjami trzeba się wymieniać i, i trzeba grać do wspólnej bramki do takich sytuacji. Nie planujemy na pewno, bo to nie o to chodzi, aby, aby no, popełniać błędy.
A jakby pan ocenił kondycję waszej koalicji? Dacie radę dociągnąć, mówiąc kolokwialnie, jeszcze tych kilka lat w zgodzie?
No, przedstawia to pan tak, jakbyśmy mieli jakieś tutaj problemy. Wydaje mi się, że to jest oczywiste, że tak.
Nie, ja pytam. Dawno się nie widzieliśmy, w związku z tym pytam.
Wydaje się, że to jest oczywiste, że tak. Realizujemy wspólny program. Dzisiaj uruchomiliśmy tak naprawdę, no dzisiaj, w, w tym tygodniu pierwsze konsultacje, bardzo szerokie spotkania z mieszkańcami w kontekście programu Zmień Piec. To jest nasz wspólny, wspólny wielki program cywilizacyjny, powiedziałbym, cywilizacyjnej zmiany dla Wrocławia w kontekście poprawy jakości powietrza.
A zaraz będę o to pytać.
W związku z tym no, musimy współpracować, aby te, te poważne zadania dla Wrocławia skutecznie realizować.
Kończąc wątek polityczny, czy jest pan zadowolony po tym ponad roku wiceprezydentury ze swoich kompetencji, z tego, w jakim jest pan miejscu w ratuszu? Ma pan takie poczucie, że ma pan wpływ na zmianę rzeczywistości?
Jak najbardziej. Jakby powiem szczerze, że środowisko naturalne jakby zawsze leżało mi na sercu. Ja zdawałem zresztą na studia na ochronę środowiska i ekonomię. Wprawdzie wybrałem ekonomię, ale zawsze gdzieś to było bliskie moim zainteresowaniom. W związku z tym bardzo szybko się w tym odnalazłem i, i mam wrażenie, że to też widać w kontekście naszych, moich działań.
No dobrze. Czy miasto jest zadowolone z instalacji parków kieszonkowych i zielonych ulic?
Nie wiem, co do końca pan rozumie przez, przez, przez to pytanie. Na pewno tych parków kieszonkowych jest jeszcze za mało i chcemy...
Z tych pierwszych, to proste pytanie. Pojawiło się kilka tego typu miejsc. Jak pan ocenia efekty?
No na przedmieściu, na Łubinie zorganizowaliśmy sześć takich parków kieszonkowych w ramach programu Horizon dwa tysiące dwadzieścia. Tu chciałbym zwrócić szczególną uwagę na to, że są to środki pozyskane bezpośrednio z Komisji Europejskiej i o te środki na projekt badawczy biliśmy się z beneficjentami z całej Europy. To jest tak, że zawsze definiuję, że te środki pozyskane bezpośrednio w, Jako środki europejskie one są najcenniejsze, bo najtrudniej je zdobyć. Także no, no muszę powiedzieć, że akurat w tym kontekście jestem bardzo zadowolony, że to się udało i że też udało się w projekcie badawczym znaleźć formułę do tego, aby przeznaczyć ponad sześć milionów złotych na twarde inwestycje. Natomiast w, w ramach tych sześciu inwestycji w podwórkach i zmiany architektoniczne na ulicy Daszyńskiego, no widać, że mimo bardzo szerokich konsultacji społecznych dzisiaj mieszkańcy zgłaszają nam pewne uwagi i chciałbym je wziąć pod uwagę i, i, i wyciągnąć ich z nich lekcji i jeszcze na tym etapie spróbować zaproponować takie rozwiązania, które, e, które będą satysfakcjonować jak największą grupę mieszkańców.
Czy same parki kieszonkowe pomagają efektywnie walczyć na przykład z upałami?
No to ma być właśnie zbadane przez, w ramach tego programu.
A teraz nie jesteśmy w stanie tego określić?
<clears throat> My realizujemy ten program, no wszyscy zakładamy, że oczywiście tak, bo tak jest zdefiniowany um, założenia tego projektu. Chodzi o to, aby zakumulować jak najwięcej wód opadowych na tym terenie i zmniejszyć amplitudę temperatur. Czyli chodzi o to, abyśmy zniwelowali to zjawisko miejskiej wyspy ciepła. Ja chcę przypomnieć, że w trakcie upalnych dni temperatura we Wrocławiu właśnie na Łubinie jest nawet kilkanaście stopni wyższa niż poza Wrocławiem w tym samym czasie.
No właśnie.
A co sprawia, że tam może dochodzić do upałów nawet czterdziestostopniowych w upalne dni i może stanowić zagrożenie dla życia i zdrowia mieszkańców.
Pełna zgoda, ponieważ całe otoczenie się nagrzewa i teraz moje pytanie jest takie, jak te śladowe ilości zieleni mają wpłynąć na zmianę tego stanu rzeczy?
Mhm.
Znaczy wydaje mi się, że już teraz, jak tutaj siedzimy w tym studiu i patrzymy sobie głęboko w oczy, to możemy raczej założyć w ciemno, że takie śladowe ilości zieleni nie pomogą w tym.
Tylko ja chciałbym zauważyć, że tu nie możemy mówić o śladowych ilościach zieleni. <clears throat> Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że cała ściana na tych podwórkach miała być obrośnięta przez bluszcz, który no, no oczywiście musi wyrosnąć, ale te gatunki roślin są tam dobrane przez naukowców właśnie w taki sposób, abyśmy mogli dobrać odpowiednie te najbardziej preferowane gatunki i mogli, żebyśmy mogli później na bazie tego replikować to we Wrocławiu, ale także w dwudziestu trzech miastach całej Europy, ponieważ na bazie naszych wrocławskich doświadczeń inne miasta będą adaptować swoje przestrzenie do zmian klimatycznych.
Kiedy to się stanie? Wymienił pan ulicę Daszyńskiego. Tam faktycznie instalacje tych parków kieszonkowych wzbudziły spore emocje wśród mieszkańców. Te głosy docierały do naszych słuchaczy. Zresztą zajmowaliśmy się tym tematem. Czy jest szansa na korektę?
Jak najbardziej. My, hmm, chciałbym zauważyć, że ten program był chyba jednym z najbardziej albo najszerzej konsultowanych społecznie projektów inwestycyjnych. To też było w samych założeniach tego projektu, czyli że chcieliśmy ten projekt przeprowadzić wspólnie z mieszkańcami. Więc najpierw wypracowaliśmy rozwiązania, skonsultowaliśmy z mieszkańcami, a później część inwestycji nawet wspólnie z mieszkańcami przeprowadziliśmy.
I także i tutaj jakby no nie możemy się zamykać na głos mieszkańców. Chcemy wyciągnąć z tego, z tych, z tych głosów te priorytetowe zmiany i spróbować je wprowadzić jeszcze w tym roku.
Panie prezydencie, tak się jeszcze zastanawiam, też kończąc wątek Grow Green, czy nie da się tak przebudować wrocławskich ulic, tak jak to chociażby wyglądało przed wojną, że tej zieleni było znacznie więcej, że ona gościła na stałe między chodnikami, wzdłuż kamienic, et cetera. Czy pan bierze to pod uwagę?
No to jest właśnie, to jest właśnie kierunek, w którym, który chciałbym przedstawiać w mieście. Jakby uważam, że tylko wprowadzenie zieleni tej wysokiej, ale także bluszczy, czy takich przestrzeni faktycznie zielonych sprawi, że będzie nam się w tych przestrzeniach przyjaźniej i, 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 i przyjemnie żyło. No, że nikt nie chce wychodzić w upalne dni w, w tą zwartą zabudowę, bo po prostu ten upał jest nie do zniesienia. Ja chcę przypomnieć, że w zeszłym roku, ja tylko jeszcze dokończę, panie redaktorze, w zeszłym roku we Wrocławiu mieliśmy ponad trzydzieści dni z przekroczeniem temperatury trzydziestu stopni.
To kiedy te drzewa się pojawią na stałe?
Historycznie przez całe dziesięciosetlecia <clears throat> to było statystycznie około pięciu dni. Ten klimat nam się faktycznie zmienia, z tym się nie da dyskutować, bo jest to zauważalne.
Co oznacza, że nie mamy praktycznie czasu. Czyli w związku z tym wracam do pytania, kiedy na stałe taka wysoka roślinność, bluszcze, o których pan powiedział, zagoszczą na wrocławskich ulicach i osiedlach?
No, <clears throat> my systematycznie jakby nowe nasadzenia wprowadzamy w przestrzeń miejską. Kilka takich spektakularnych inwestycji już przeprowadziliśmy. Ja przypomnę, w zeszłym roku dokonaliśmy czegoś, co do tej pory wydawało się niemożliwe, czyli nasadzenia na sieciach na Placu Dominikańskim. Mamy kilka takich symbolicznych miejsc. Ja przypomnę o Placu Nowy Targ. Akurat pracujemy nad tym, w jaki sposób zaaranżować tą przestrzeń, wiedząc o tym, że nie możemy posadzić wysokiej roślinności w ziemię, ponieważ to jest plac, pod którym jest parking i z powodów architektonicznych jest niemożliwe wprowadzić tam nowych, wysokich po prostu roślin w postaci drzew czy, czy innych, ale próbujemy zorganizować tą przestrzeń w taki sposób, żeby, żeby dać schronienie w roślinności, wykorzystując choćby instalacje pod pnącza, tak żeby żyło się nam tam przyjemniej i żeby ten plac wreszcie uruchomić dla mieszkańców.
Zmieni się plac Nowy Targ? A czy pojawi się tam fontanna?
No, pracujemy nad tym. Ja mam nadzieję, że jeszcze w tej kadencji tak.
Miasto uruchomiło akcję Zmień piec. Chcecie w ten sposób przekonać mieszkańców, by wymienili właśnie piece. Myśli pan, że mieszkańcy faktycznie to zrobią? Czym zachęcicie?
No mam, <clears throat> mam nadzieję, ponieważ do, do końca, przepraszam, do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku e, wszystkie kopciuchy, to znaczy piece pozaklasowe i pierwszej i drugiej klasy muszą zniknąć z przestrzeni wrocławskiej. Tak to zdefiniowała uchwała Sejmiku Województwa. No i po tym okresie faktycznie będzie można, no nie będzie można już opalać w swoich, czy też ogrzewać swoich nieruchomości przy wykorzystaniu tych pozaklasowych, czy też tych przysłowiowo mówiąc kopciuchów. Uruchomiliśmy program Zmień Piec, dając bardzo realne wsparcie finansowe, ponieważ widzieliśmy że jest to jakby podstawowy element wsparcia mieszkańców. W związku z tym zmodernizowaliśmy program Kawka, który dziś daje możliwość skorzystania z piętnastu tysięcy złotych na wymianę źródła ogrzewania. Pamiętając o tym, że sto procent kosztów kwalifikowanych można pozyskać na, na ten cel. Więc zakładamy, że w tych piętnastu tysiącach złotych większość mieszkańców zmieści się z wymianą źródła ogrzewania i jednocześnie dodatkowo dorzuciliśmy możliwość skorzystania z programu Termokawka, w ramach którego można sięgnąć po dodatkowe pięć tysięcy złotych na wymianę stolarki okiennej. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo mamy jeszcze lokalny program osłonowy, czyli dla tych mieszkańców, którym po wymianie źródła ogrzewania wzrosną rachunki za ogrzewanie, ci mieszkańcy mogą ubiegać się o dopłatę do rachunków. I tu chcę powiedzieć, że to nie jest program dla tych mniej zarabiających, bo ludzie, którzy mają dwa tysiące sześćset złotych na mieszkańca w rodzinie, również mogą sięgnąć po te środki i wsparcie u-, o-, uzyskać. Ale to jeszcze nie wszystko, bo dla mieszkańców zasobów komunalnych trochę tak.
Trochę jak święty Mikołaj pan teraz zaczyna opowiadać.
No, prezydent Sutryk na, e, zadeklarował publicznie, że na cel wymiany źródeł ogrzewania, na twarde inwestycje w tej kadencji przeznaczymy, że w tej kadencji do dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeznaczymy trzysta trzydzieści e, milionów złotych. To jest potężna kwota.
To działa na wyobraźnię, ale panie prezydencie, gdyby miał pan mnie teraz tak szybciutko za rękę poprowadzić i naszych słuchaczy, co ja muszę zrobić jako pierwsze, żeby wykorzystać te środki?
Ja przede wszystkim, ponieważ tych, tych środków jest bardzo dużo, to ja przede wszystkim zachęcam do tego, żeby wejść na stronę zmień piec kropka p l, bardzo prosta domena, i zasięgnąć po podstawowe informacje.
Gdzie znajdę informacje?
Ale jednocześnie ja zapraszam wszystkich na ulicę Hubską osiem szesnaście, czyli do Wydziału Środowiska i Rolnictwa. Tam mamy punkt konsultacyjny. Na, na bieżąco można skorzystać z porady doradcy energetycznego i wtedy <clears throat> dobierzemy konkretne rozwiązania finansowe, wesprzemy, pokażemy, w jaki sposób przeprowadzić te e, różne trudne procedury, tak żeby szybko, skutecznie i w miarę e, najłatwiej przejść przez całą procedurę administracyjną. Ale jednocześnie chcę powiedzieć, że w każdą, do każdej dzielnicy Wrocławia przez te najbliższe lata dotrzemy z bezpo-, ze bezpośrednimi spotkaniami z mieszkańcami. Dzisiaj takie spotkania odbywają się na Kleczkowie. Wczoraj zakończyliśmy jedno z nich, to było pierwsze takie bardzo <clears throat> modelowe spotkanie z doradcami energetycznymi, gdzie mieszkańcy mogą o wszystko zapytać, sięgnąć po informacje, ale przede wszystkim gdzie mogą sięgnąć i dostać konkretne rozwiązania, w jaki sobie sposób z tym problemem poradzić w mieście.
Wrocław faktycznie próbuje walczyć ze smogiem, a co z miejscowościami, które otaczają Wrocław? Jak tutaj chcecie no nie wiem, rozwiązać ten problem, bo jednak smog z tych pomniejszych miejscowości dociera do Wrocławia.
Mhm.
Nawet jeśli my tutaj zrobimy wszystko, by zmienić ten stan rzeczy, no to jeszcze mamy naszych sąsiadów.
Tak, to jest bardzo słuszna uwaga, panie redaktorze. E, około sześćdziesiąt procent zanieczyszczeń powietrza we Wrocławiu to jest faktycznie, to są zanieczyszczenia z tej niskiej emisji, czyli tak zwanych kopciuchów. trzydzieści procent to emisja napływowa, więc zamierzamy przede wszystkim współpracować z lokalnymi włodarzami i pomagać im w konstrukcji narzędzi wsparcia. Chcę przypomnieć, że ci mieszkańcy m, mieszkający poza Wrocławiem również mogą skorzystać z tu ulgi termomodernizacyjnej i odpisu od P I T u i jednocześnie z programu Czyste Powietrze. On jest trochę trudniejszy niż narzędzia przygotowane przez miasto, ale te środki są również dostępne dla mieszkańców tych miejscowości.
Na koniec jeszcze pytanie o budżet obywatelski, który wystartował, kolejna edycja. Tam wśród projektów już, myślę, sporą karierę robi projekt, który zakłada posadzenie palmy wzdłuż ulicy Legnickiej. Jak pan to sobie wyobraża i czy pan tutaj daje, mówiąc kolokwialnie, okejkę?
No na pewno jest to, powiedzmy, pewne symboliczne podejście do tego, w jaki sposób adaptować miasto do zmian klimatu. My akurat w mieście pracujemy nad doborem nowych gatunków drzew, tak aby one nam w te suche, upalne dni nie umierały. Być może powinny być to palmy, choć szczerze w to wątpię, ale być może trzeba sprawdzić, w jaki sposób te gatunki roślin byłyby w stanie przetrwać w naszych warunkach klimatycznych, tych zmieniających się warunkach klimatycznych.
Powiedział wiceprezydent Wrocławia pan Adam Zawada, który był gościem rozmowy Dnia Radia Wrocław. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Pytał Dariusz Wieczorkowski. Dobrego dnia.